Oh mamma mia, oh mamma mia.
Gdzieś zgubiłam te okulary, nie mam pojęcia, gdzie są. Zawsze je gdzieś powciskam, gdzieś je zawsze położę i potem szukam i nie mogę znaleźć.
Widzisz, jaka jest pogoda za oknem.
Tak, no i robimy.
Śnieg i mróz.
To nie jest takie trudne.
Nie ma co się śpieszyć. Do lata.
Nie dowidzę, ale...
Skoro taka straszna pogoda jest.
Mhm. Tak, spróbujemy bez okularów.
I
Czemu nie?
zobaczymy.
No powiedzmy sobie szczerze, to nie jest takie trudne. Moglibyśmy, moglibyśmy zrobić taki super sklep. Z oczywiście tylko i wyłącznie z rękodziełem. No bo to jest bardzo drogie. Wydaje mi się, że ludzie tego nie cenią, ale trzeba spróbować. Koniecznie. Trzeba spróbować, prawda? No to róbmy nasze kwiatuszki. Taki kwiatuszek, taki, taki, albo niebieskie. Czemu nie? Tutaj, tak? Albo, albo tutaj ze złotą, ze złotą różyczką, o na przykład. Ona jest taka trochę złota. Jak się przypatrzyć, to jest złota. Tak jak moja złota spódniczka, a nie złote majtki. Złote majtki, w swoim czasie złote majtki.
Może, może włącz, Marysiu, tego twojego tanga, tango włącz.
Ale przynajmniej sobie pooglądam, tak?
Co tam stworzyłaś?
Tango jest jeszcze niegotowe i zamierzam dopiero
No, posłuchajmy.
kiedy indziej za to się wziąć. No wiesz, trzeba będzie przygotować kolendy. Tak, no czas świąt się zbliża. Tak, jasne. To posłuchaj. To posłuchaj. Mhm. No ładnie ci to idzie, ładnie. No ładnie ci to idzie, ładnie.
That's true. That's true.
Tak.
To cieszę się, że się podoba. Na razie przerwa.
That's true.
No i to już jest proste, to już jest bardzo proste, trzeba po prostu tylko formować piękną różyczkę i nic więcej. Narobiłyśmy tego mnóstwo i byle do wiosny. Tak, byle do wiosny, prawda?